Dzisiaj nagrywamy, jak przechodzę obby. Bez kamerki. Trochę no, nie. Bez kamerki wyjątkowo. Chyba że będziecie chcieć, no to spoczko. To niedługo będzie znowu kamerka. No, ładne obby, tak serio. Jak wam mija dzień? Ja szłam do szkoły, miałam dzisiaj siedem lekcji. Wiem, dla niektórych to może się wydawać dużo, ale dla mnie, ale dla niektórych to jest mało mega. Dla mnie to jest, nie jest najgorzej. Mogło być zawsze gorzej, co nie? Mogło być zawsze osiem. Tutaj czekolada. Mega fajnie to wygląda. Nie jest aż taka zła jakość, myślę. Zobaczę, czy jestem sama na serwie. Nie, nie. Bo jak czasami gram w obby, to jestem sama na serwie. Ale to akurat chyba jest lubiane. Ojeju. Niedługo odcinek z kamerką. Dosłownie na osiemset subskrypcji, a zostało nam tylko cztery. Dobijcie, proszę was. Bo ja chcę nagrać ten odcinek z kamerką. Dla was tylko no na osiemset nagram, bo ciężko to się odpala. To znaczy łatwo, ale no trochę jest pokazywać twarz. Więc wiecie. O jest. Ojej, uniu. Fajne to obby. Tak serio. Podoba mi się. A jeśli wam się podoba, zostawcie suba i like. Zostaw suba i lajka widzu. Znaczy lajka dostaw pod tym filmem. I może i napisz serduszko w komentarzu. Jeśli, jeśli chcesz, żeby był filmik z kamerką. Jeśli chcecie, żeby był filmik z kamerką, to musicie zostawić, to musi być osiemset subskrypcji, a zostało naprawdę mało. Wtedy znowu od razu nagrywam filmik z kamerką i go prześlę. Film zostanie niedługo nagrany. Zostało tylko cztery subskrypcje, widzowie. Czy będą kiedyś live'y? Nie wiem.
Pewnie wielu widzów by chciało live'y. Tylko jest problem, żeby to odpalić po prostu. Chciałabym dla was nagrać live'a, tylko no jest problem, żeby to odpalić. Taki jest problem. Muszę pokazać prawdziwą twarz, a ja nie chcę YouTube'owi pokazywać. Spokojnie. Live'y będą na tysiąc subskrypcji.
Czaisz to?
Będą vlogi, które będą z telefonu oczywiście. Ojeju, ojeju. I będą też filmy z Roblox, jak zawsze. Które już były. Filmy z Roblox już były, ale nie takie, ale nie, ale nie na live'ie. Czyli bez wycinania, bez przerw. Po prostu live. Na żywo, z wami. Przeczytać wasze komentarze. Choć czytam je teraz też. Wiem. Głos jak, na jaki mam. Jak śpiewam, to mam głos jak dzieciak. Trochę. Przyznaję. Ale tro- pewnie wiele osób mówi, pewnie wielu hejterów mówi, powiedziało jakby mogło. Powiedziało, ale masz brzydki głos. Jak spoko, mam dziecinny głos, nie przeszkadza mi to. Nawet fajnie. Wiem, że pewnie wielu hejterów tak mówi, ale mnie to nie obchodzi. Mam dziecinny głos może trochę, ale to nie moja wina. Ja głosu sobie nie wybieram. Ktoś mi raz tak powiedział, więc... No mówię, no, więc powiem to dla informa- dla ciekawostki. Cieka- ciekawe to może dla was będzie lub nudne, nie mam pojęcia. Może dla was nawet się zainspirujecie tym. Nie będziecie się przejmować hejtem. Hejt jest oczywisty, jak się, jest, jak się nagrywa, ale, ale, ale nie zawsze musi boleć. Mnie hejtują. Nie obchodzi mnie to. Po prostu mam to w dupie. Mam na to wyjebane. Niech hejtują sobie. Nie będę płakać od hejtów. Będę na nie reagować. Może będę je usuwać niektóre, jak będą, jak będą jakieś przekleństwa, ale... Ale będę też na nie odpowiadać. Na filmach.
Wielu, wiele osób się pyta dlaczego, dlaczego. Ja się hejtu nie boję. Nie wiem, czy wy się boicie, ale jak się boicie, to się przestańcie. Będą hejtować ludzie, bo są tacy, którzy ciągle hejtują. Nawet jak nagrywasz fajne filmiki, to i tak hejtują, by mieć z tego satysfakcję. To jest powalone, wiem, YouTube nic z tym nie robi. Choć powinien. Ale my możemy działać. Stop hate! Hejtować możemy w myślach, ale nie musimy tego mówić. Pisać lub obrażać. Możemy hejtować. Każdy pewnie hejtuje kogoś, ale no nie musicie mu pisać od razu takich złych komentarzy, bo wam też ktoś napisze, bo a kto by wa- jakby ktoś wam napisał? Byłoby wam smutno? Byłoby wam, byście byli radośni? No nie, więc ludzie, myślimy nad swoim zachowaniem. Zdarzają się błędy, no to trzeba przeprosić. Wiem, że pewnie wiele osób mówi bla, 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 bla. Po, po co mamy kogoś... Wiele, wiele osób może powiedzieć bla, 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 bla. Po co mamy cię słuchać? Nie jesteś naszym... No, ja bym chciała, żebyście posłuchali tej rady na przyszłość. Ale nie musicie. Nie zmuszę was, ale, przez, ale jak nie posłuchacie tej rady, to możecie cierpieć. Z własnej winy. Więc lepiej nie hejtować. Stop hate. Hashtag stop hate. Stop hate, widzowie. No, nie możemy zrobić tak, żeby ktoś hejtował bez powodu. To jest niefajne. A jak już ktoś to zrobi, to niech chociaż przeprosi. Możemy myśleć, ale ta youtuberka paskudna. Ale to nie musicie jej hejtować na filmie. Jeśli wam się nie podoba, no to po prostu jej nie oglądajcie, widzowie. Możecie sobie popatrzeć, pośmiać się ze znajomymi z niej, ale, ale, ale nie pisać złych komentarzy. Nie, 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 nie obrażać jej wprost, bo jej może być przykro na serio. Proszę widzowie, stop hate.
Kurwa mać, bym zapomniał prawie.
Co? Otwarty ma?
Nie otwarty, tylko dołożyć, bo zaraz zgaśnie i tyle będzie z tego. O trzynastej trzydzieści.
Stop hate. Niektórzy są dziecinni, ok, fa fakt. Ja też jestem dziecinna. Każdy jest, każdy ma trochę dziecka w sobie. O to chodzi. Żeby każdy się czuł trochę jak dziecko. Żeby mógł się cieszyć z tego. Mógł się bawić. Nawet jak ma, nawet jak ma, nawet jak już jest prawie emerytą, to, nie, to niech chociaż spędza czas z kimś, kogo lubi i niech się dobrze bawi. O to w tym chodzi. A nie hejtować sobie dla przyjemności. To nie jest fajne.
Nie da mi się w tej słuchać, bo ja to zaraz zostawię tutaj.
Więc stop hejt, widzowie. Wiem, nagrałam dziś na Oskara, bo on zrobił złe rzeczy i nawet za to nigdy nie przeprosił. I chciałam tak wyrazić swoją opinię o nim, ale... Ale on to pewnie obejrzał. No, wiem, to jest też trochę hejt, ale ja go nie hejtuję, tylko ja chcę, żebyście się z nim nie przyjaźnili, by, no, by wam takie coś samo zrobił. Jak ci zrobił ten youtuber coś, to po prostu nagraj, na, to nagraj film, gdzie to mówisz, a, mówisz, ale bez takiego obrażania mocnego. Wiem, w tamtym filmie przeklinałam, fakt, ale to nie znaczy od razu, że go hejtuję. Jakbym, jakbym, jakbym chciała, to bym go hejtowała pod każdym filmikiem, bo nie umiem zablokować, a to już mniejsza z tym. Widzowie, pamiętajcie, stop hate. Naprawdę to poważny temat hejt. Hejt, a co, co gdybyś ty był tą osobą, którą hejtujesz? Smutno by, smutnie by było tobie? Ja mam na przykład to w dupie, ale niektórzy są wrażliwi bardzo. Więc widzowie, to jest taki film, który przypomina stop hate. Jak napiszcie w komentarzu stop hate. Napiszcie. W sumie jaki hejt można powiedzieć, ale, ale nie taki prawdziwy hejt, który może pogarszać sytuację. Taki hejt, który jest dobry trochę dla ich, in, dla ich, dla innych, żeby, żeby ta osoba, która jest hejtowana tak trochę, żeby nie wpadła w depresję czy coś. Więc widzowie, jeszcze raz powiem stop hate. Jeszcze raz powiem stop hate. Koniec tego. Hejt to zło największe ścielone. Hejt przez hejt dużo osób może popaść w depresję. Taką chorobę, która emocjonalna to jest choroba przez kogoś zazwyczaj, a nie przez tą osobę, która ma tą chorobę. To jest na przykład jakieś załamanie nerwowe takie, takiego typu to jest rzecz. Więc proszę, przestańcie hejtować innych. Pohejtujcie sobie w swoich głowach, w swoich snach. Ale nie naprawdę. Bo to nie fajne. I niektórym może się serio zrobić przykro z tego powodu. Wiem, nie, nie mam najładniejszego głosu, ok, fakt. Nie mam najładniejszych włosów, ok, fakt. Nie jestem najładniejsza, ok, fakt. Spoko hejterzy, piszcie sobie tak. I tak to usuwam.
I tak na to nie patrzę. Usuwam to tylko dlatego, żeby... Że, no, usuwam to tylko dlatego, żebym... Żeby nikt nie myślał, że jest mi smutno, choć jest w głębi duszy. Ale potem mówię to na filmach, że hejterzy macie przestać. A teraz to jest film, w którym się wysławiam o hejcie tak naprawdę. Ja nienawidzę hejtu. Stop hate. Gdyby nie było hejtu, nie byłoby depresji. Gdyby, gdyby już każdy był dla siebie miły, nie byłoby depresji. Gdyby każdy był dla siebie miły, nie byłoby kłótni, to by nie było depresji też. Więc widzowie, pamiętajcie, stop hejcik. O, widzicie widzowie? Bum. Stop hate, po prostu. Stop hate! Stop! Stop widzowie, stop hate. Prześlijcie ten film osobom, które hejtują. Serio. Prześlijcie. Hejterzy. Pewnie wy to oglądacie i mówicie, haha, i tak nikt, i tak cię siebie nie posłucham. Spoko, nie musicie, ale potem będziecie tylko żałować na przyszłość. Potem będziecie tylko żałować. Bo cię mogą jej widzowie hejtować. No i to będzie taka nauczka. Widzowie tej osoby. Papa. Więc dlatego stop hate, stop, stop. Przyznam w niektórych hejtach rację, ale nie we wszystkich. Widzowie, proszę. Wiem, ten film jest trochę bez sensu dla niektórych. Pewnie jak, jak, jak ktoś ma gorsze buty czy coś, to nie znaczy, że jest gorszy. Ktoś ma tańsze. To, to znaczy, że na przykład jestem troszeczkę biedniejszy niż wy. Ale, ale to nie znaczy, że jest jakiś gorszy.
Jak tam?
Było sześć, siedemdziesiąt prawie zamknąłem.
No to tak.
To więc macie nauczkę z tego odcinka ci, którzy hejtowali z was, a ci, którzy nie hejtowali, to prześlijcie to po prostu komuś innemu. Pewnie ten odcinek dla was może być dla niektórych nudny, pouczający. Jakby matematykę wam nagrywała.
Weź ten przełącz lusterko na jedynkę, bo za chwilę będę miała film na jedynce.
Spoko, rozumiem. Nie złoszczę się. M- możecie o tym myśleć, tak, ale...
trzydzieści minut.
Ale to nie znaczy, że musicie hejtować od razu, no. Odcinek miał być inny. Miałem gadać o czymś innym, ale... Ale wy tak bardzo hejtujecie ludzi, bez powodu dosłownie. Mnie też hejtujecie.
Weź ten talerzyk.
A po, po czemu? Hejtujecie za jakiś głupi ranking Friends. Co mogła tak myśleć ta osoba? Że na przykład ona na przykład nie lubi Ostrego, a, wo- a woli o wiele Daniela.
Nie no, przyjdę jeszcze dołożyć. A to potem. Kurde masz.
Więc proszę, przestańcie myśleć inaczej. Kurczę, y, y, wiem. Głos mam trochę na starą. O, fakt. Ale to nie znaczy, że to czas, żeby obrażać kogoś bez powodu. To, ale to nie, ale tak ktoś ma gorsze buty na przykład, lub ubrania, lub tańsze, lub tam droższe. Na przykład jak jest droższe, no to nie musicie od razu mówić, wiecie, to nie musicie mówić, nie musicie kraść jak ma droższe, nie musicie mówić, że, że biedak jak ma tańsze, bo to, to od niego nie zależy jakie ma ciuchy. To zależy od cen polskich. Yy. Widzowie, więc stop hate, serio, stopping. Na początku nie gadałam o, o tym hejcie za bardzo. Nie chciałam poruszać o tym tematu, ale jak zobaczyłam, jak bardzo hejtujecie innych, no to myślałam, muszę poruszyć o tym temat. Za to, co grają, na przykład, że grają w Brawl Stars lub w Roblox, to nie znaczy, że na przykład są kidami lub za starymi dziadami. To, że mają dziesięć lat, a grają w M dwa, to nie znaczy, że są gorsi. I mają prawo też w to zagrać. Oni też mają prawo się, no, jak oni też mają, dziesięciolatki też mają lub młodsze osoby mają też prawo zagrać sobie w M M dwa jak trzynastolatki. Mają. M M dwa tak tylko ustawiła, jak, a tam nawet krwi nie ma. Wiem, ketchup. Ale ja to mówię normalnie. Bo każdy wie, co to znaczy, co to jest krew. Więc po co mam was okłamywać i mówić to ketchup? No właśnie.
Nie będę was okłamywać. Wolę mówić prawdę. Czyli mówić szczerze. To jest moja robota. P, p, ten. P, p. Jak można rządzić ludźmi? Nie rządźcie nigdy nikim. Ja nigdy nie rządziłam ludźmi. Moją grupą myślicie, że pewnie ją rządzę. Nie rządzę nią im, im w ogóle. Ro, robią co dosłownie chcą. Ich dusza, dusza zabraknie. Zabrak. Będzie chciała. Jej, trochę stres mam, ale muszę zwracać uwagi dlaczego. Tylko mów, tylko mówimy. Tylko mówimy o ważnych sprawach. Ja nie rządzę inny, ja nie rządzę ludźmi. Razem decydujemy. Razem. Ra- w grupie siła, jak się mówi. Jest, nie jestem najstarsza z tej grupy, ani najmłodsza. Jest, jestem środkowa. Więc widzowie, pamiętajcie. Stop hate! Stop the white, the white, to white, to white, white. White, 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 white. We stop the Widzowie. Chcieliście mój śpiew. Nie, nie śpiewam dosyć ładnie. Wolę mówić. Choć na piosenkach czasami mi to wychodzi nawet. Ale... Ale jak śpiewam cichutko, to mi ładnie wychodzi. Tylko jak śpiewam cichutko, to mnie nikt nie słyszy. To muszę śpiewać ta, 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 ta. No i właśnie w tym jest problem. Nie mogę robić co chcę. Tylko dlatego, że śpiewam, nie, nie mogę śpiewać jak chcę, tylko dlatego, że mnie nikt nie słyszy.
Więc widzowie. Więc widzowie. Ten odcinek zaraz się kończy. Wiem, trwa dwadzieścia minut, tylko trwa dwadzieścia minut, wiem. Pewnie nikomu nie będzie chciało się oglądać takiego długiego odcinka o hejcie. Fakt, ale ten odcinek jest pouczający. Ja was, ja was żegnam, widzowie. To koniec tego odcinka, pamiętajcie. Stop hate. Stop hate, pamiętajcie, stop hate. Pamiętajcie, stop hate. Ta, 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 pa, pa.